Dzień dobry Państwu, Katarzyna Bocheńska. Witam Państwa serdecznie w wieczornej audycji pod tytułem Książka z radiowej biblioteczki. Spotykamy się z Państwem dwa razy w tygodniu i dwa razy w tygodniu sięgamy po bardzo różne pozycje i publikacje i prezentujemy je dla Państwa na antenie Radia Motyw. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym pochylimy się nad tekstem Odkrywanie tajemnic Harry'ego Pottera autorstwa Agnieszki Kobrzyckiej, publikacji, która ukazała się nakładem oficyny wydawniczej Impuls z Krakowa. O tym, jakie tajemnice kryje w sobie Harry Potter, jak powstawała ta książka i jak wiele czasu trzeba było poświęcić na to, aby zgłębić tajniki historii Harry'ego Pottera. O tym wszystkim już w drugiej części naszego spotkania, w bezpośrednim spotkaniu i rozmowie z autorką publikacji. Zapraszam Państwa serdecznie, pozostańcie z nami. Myślę, że warto posłuchać, o czym będzie mówiła autorka książki. A ja już ponownie witam Państwa po przerwie i zapraszam do wysłuchania rozmowy z autorką książki Odkrywanie tajemnic Harry'ego Pottera, panią profesor Agnieszką Kobrzycką. Przypomnę tylko, szanowni Państwo, dla tych, którzy dopiero włączyli radioodbiorniki, że w dzisiejszej audycji rozmawiamy o książce, która ukazała się nakładem wydawnictwa Impuls. Naszym gościem dzisiaj jest autorka, pani profesor Agnieszka Kobrzycka, która opowie o tym, w jaki sposób książka powstawała, z jakiej pasji tak naprawdę wyrosła i krótko mówiąc, jak bogatym tekstem jest Harry Potter. Pani profesor Agnieszka Kobrzycka jest historykiem literatury, pracuje na Uniwersytecie Łódzkim, a to pasja popchnęła ją do tego, żeby kilka lat poświęcić na tworzenie książki o tajemnicach i głębi tak naprawdę tekstu Harry'ego Pottera. Szanowna Pani Profesor, witamy serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pani Profesor, Harry Potter. Skąd fascynacja? Jak to się zaczęło? No bo poświęciła Pani tej książce i w ogóle Harry'emu Potterowi całkiem sporo lat, prawda?
No tak, zajmuję się Potterem już od 10 lat i ta fascynacja padła na mnie tak nagle. Po prostu sięgnęłam po książkę, którą czytał mój syn, z czystej ciekawości, żeby sprawdzić, dlaczego moje dziecko tak wiele czasu spędza nad nad tą lekturą i w zasadzie nie potrafi jej odłożyć na bok. No i tak się to zaczęło. Ta książka mnie absolutnie zaczarowała, tak jak i <laughs> miliony ludzi na całym świecie.
Pani Agnieszko, no właśnie, skąd fascynacja tą książką no, w takim licznym gronie czytelników? Bo to się rzadko zdarza, prawda, żeby miliony ludzi nagle w jednym czasie no, zainteresowało się jakąś publikacją. Czasami przecież widzieliśmy scenki, gdzie czytelnicy stali po nowe tomy, po nowe tytuły w kolejkach, żeby jako pierwsi je nabyć. Skąd ta fascynacja? Dlaczego ten Harry Potter jest no właśnie taki czarodziejski?
Przede wszystkim jest bardzo uniwersalny, bo autorka porusza tematy, które mogą dotyczyć właściwie wszystkich. Nie boi się mówić o tak poważnych sprawach, jak na przykład choroba psychiczna, pobyt w więzieniu, jakieś konflikty prawe. Wspomina drugą wojnę światową i nazistów. Tu cały ten wątek Slytherinu jest takim odniesieniem do drugiej wojny światowej i do czystek etnicznych, ale też porusza kwestie, które mogą być ważne dla tych najmłodszych czytelników. Mówi o dojrzewaniu, o pierwszych miłościach, o przyjaźniach, ale mówi też o sprawach, na przykład bardzo dużo uwagi poświęca wykluczeniu, natomiast i wydaje mi się, że każde dziecko w jakiś sposób czuje się wyobcowane. No, główny bohater chociażby jest takim outsiderem, ale to wykluczenie i przełamywanie wykluczenia jest obecne na wszystkich etapach książki, we wszystkich częściach sagi, a jednym z takich najbardziej chyba kontrowersyjnych tematów jest kwestia wykluczenia wilkołaka Lupina, bo uwaga, nie chodzi tu wcale o wilkołactwo, tylko tak jak się to czyta na zachodzie Europy, w Stanach Zjednoczonych, raczej tu jest mowa o osobach chorujących na HIV, ewentualnie zakażonych, chorujących na AIDS, ewentualnie zakażonych HIV. Dlatego właśnie ja jestem trochę zaskoczona, że w Polsce nie interpretuje się w taki sposób Pottera. Czyta się go dosłownie. Aha, i jeszcze jedna sprawa, która moim zdaniem zaważyła na tym, że Potter jest tak popularny. To jest książka napisana w taki sposób, że może usatysfakcjonować właściwie czytelników w każdym wieku. Ci najmłodsi przeczytają ją właśnie, no, spontanicznie i odbiorą te sensy takie dosłowne. Natomiast w zależności od tego, jakie kto ma wyposażenie intelektualne, zainteresowania, będzie mógł czerpać z tej książki zupełnie inne treści. Czyli tutaj to nawet nie chodzi o jakieś bardzo wyrafinowane wykształcenie. Natomiast w tej książce każdy znajdzie coś dla siebie. Jeśli ktoś zajmuje się II wojną światową, to znajdzie tam aluzję do postaci Churchilla, Chamberlaina, Hitlera, nazistów. Jeśli się zajmuje, jeśli interesują go kwestie gender, to znajdzie z kolei tematykę czy dotyczącą właśnie takiej emancypacji kobiet. Także ta książka jest niesamowicie wielostronna i każdemu się może podobać, bez względu na wiek, na wykształcenie, na poglądy. I ona jest bardzo różnie też czytana w różnych krajach, bo na przykład z badań wynika, że Skandynawowie utożsamiają się z domem Slytherin. Kibicują właśnie tym bohaterom z domu Slytherin. Tam widocznie ten pragmatyzm życiowy taki i jest bardziej w cenie niż te takie rycerskie wartości domu Gryffindor. Także ta książka jest naprawdę odbierana, czytana chętnie na całym świecie. Miałam nawet takie zabawne sytuacje, kiedy prowadziłam zajęcia z obcokrajowcami, ze studentami. Wydawałoby się, że na przykład muzułmanie powinni być jacyś tacy ostrożni wobec Harry'ego Pottera, <laughs> natomiast moje studentki, jak zaczęliśmy, wspomniałam o tym, bo noszę taką torbę z napisem Harry Potter na co dzień i kiedy zagadnęły, to od razu pojawiły się głosy, że ja jestem I'm from Gryffindor, I'm from Slytherin. <laughs> Także nawet wśród takich dość konserwatywnych środowisk muzułmańskich, z których się wywodziły moje studentki, nie ma żadnego problemu czytaniem, interpretowaniem tej książki, bo akurat tam ona jest uznana jednak za wartościową. To mnie zastanawia.
Ale pamiętamy przecież, że niektóre środowiska miały z tym niejaki, mówiąc delikatnie, problem.
Mhm. No właśnie, a jednym z najwybitniejszych badaczy Harry'ego Pottera jest John Granger, właśnie badacz z Chicago, specjalista od języków starożytnych, który przede wszystkim zajmuje się Biblią. I to jest taki bardzo konserwatywny katolik.
Ojciec siedmiorga dzieci, który nie posłał swoich dzieci nawet do szkoły, bo uznał, że w tej szkole mogą tam się zetknąć z jakimiś niebezpiecznymi zjawiskami, mogą przyswoić niebezpieczne treści, natomiast jest największym chyba na świecie orędownikiem Harry'ego Pottera i właściwie czyta tę książkę jako opowieść o naśladowaniu Chrystusa. Nawet pojawił się taki tytuł książki o Potterze, Jesus Harry Potter Christ, bo dla większości osób wierzących, które nie są uprzedzone do Harry'ego Pottera, jest oczywiste, że Harry Potter jest przede wszystkim naśladowcą Chrystusa. On przecież na końcu tej sagi decyduje się oddać życie w imię dobra społeczności, w której żyje. I ta scena, kiedy dobrowolnie idzie na śmierć, jest bardzo przejmująca. Natomiast w ogóle aluzji biblijnych, rozmaitych jest mnóstwo w tej książce. Jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja się zajmuję również od lat symboliką biblijną i ikonografią biblijną i tutaj mogłam też z tej strony spojrzeć na Rowling. Nie rozumiem tej obawy. Może jakaś taka niechęć do tego, co nowe, do języka, który jest taki oryginalny, nowy. Nie wiem, nie rozumiem. Nie rozumiem, dlaczego akurat środowiska związane z Kościołem u nas w Polsce tak bardzo się przed tym Potterem bronią.
Pani Agnieszko, pani książka, którą wydało wydawnictwo Impuls z Krakowa, Odkrywanie tajemnic Harry'ego Pottera, służy przede wszystkim, tak jak ja ją odczytuję, żeby wyjaśnić to, co w polskim tłumaczeniu nie jest jakby do końca bardzo ostro widoczne, prawda? Bo ta książka ma ukryte znaczenia, symbole.
Dlatego przede wszystkim zależało mi, żeby zebrać te najcenniejsze teksty, które w Stanach i w Wielkiej Brytanii pojawiły się na temat Harry'ego Pottera. No tutaj ze względu na przykład na brak znajomości francuskiego nie mogłam prześledzić francuskojęzycznej literatury, która również istnieje. Ale powiedzmy, że spędziłam sporo czasu czytając zachodnie książki, literaturę angielskojęzyczną i postanowiłam podzielić się tym, co wiem, czego się dowiedziałam z tych książek. No i jeszcze przy okazji dodałam trochę moich obserwacji tego, co sama zauważyłam, wychodząc od lektury moich brytyjskich i amerykańskich kolegów. Dlatego chciałam wyjaśnić, jak się Pottera czyta gdzie indziej i chciałam też pokazać, jak wielowarstwowa jest ta książka, bo Rowling jest erudytką. Ona się do napisania tego tekstu przygotowywała, jak sama mówi, przez 7 lat. Bardzo starannie planowała. Potter ma bardzo przemyślaną strukturę i tam jakichś takich wpadek, których się próbują krytycy doszukiwać, jest naprawdę w porównaniu z innymi tekstami bardzo mało. Także my zapominamy, że Rowling ma wykształcenie klasyczne i jest specjalistką od literatury antycznej, no i również literatury francuskiej. To nie jest przypadkowa osoba, to jest i erudytka, osoba o bardzo wysokiej kulturze literackiej, intelektualnej, bardzo oczytana.
Pani książka, Pani Agnieszko, ułożona jest według haseł, które są istotne dla tego tytułu.
Tak? Ja starałam się tak skonstruować tę książkę, żeby w miarę możliwości można było dotrzeć do konkretnych informacji dość szybko, bo są takie, zresztą chyba ta taka słownikowa albo parasłownikowa formuła, ona teraz się na Zachodzie upowszechnia. Coraz więcej jest takich publikacji, na przykład poświęconych jakimś mitom, no, czy przede wszystkim chodzi mi o mitologię celtyckie, nordyckie, które studiowałam przez ostatnie lata. I tam autorzy chętnie posługują się formą słownika. Ona jest taka chyba łatwiejsza dla czytelników i pozwala szybko przyswoić konkretne, potrzebne treści. Wydaje mi się, że no jakiś kompromis z taką opowieścią, ciągłą opowieścią o Harrym Potterze tutaj zawarłam.
Ja zastanawiałam się w momencie, kiedy tę książkę czytałam, no i odwoływałam się do pamięci swojej i do znajomości Harry'ego Pottera, zastanawiałam się, czy nie byłoby właściwe przeczytać najpierw Pani książkę, a dopiero potem sięgnąć po tekst Harry'ego Pottera, bo wtedy czytałoby się go zupełnie z innym nastawieniem.
<laughs> No właśnie to jest, <laughs> nie, nic tak, nigdy mi coś takiego nie przyszło do głowy, ale ja Harry'ego czytałam wielokrotnie, właściwie trudno mi nawet powiedzieć, ile razy go czytałam i za każdym razem Odkrywam tam nowe rzeczy, więc jestem w 100% pewna, że tam jest znacznie więcej jeszcze ciekawych takich aluzji, takiej gry z czytelnikiem, której ja i moi koledzy, historycy literatury, jeszcze nie wychwyciliśmy.
<laughs>
To są drobiazgi. Ja się na przykład latami zastanawiałam, dlaczego Ron Weasley, który kiedy wsiada do pociągu w pierwszej części, ma brudny nos. Tam u Rowling nic nie jest przypadkowe.
Mhm.
I naprawdę już sięgałam do Sterna, do Rablego, bo tam kwestia nosa jest niezwykle ważna, ale tak mi to nie pasowało, te skojarzenia takie nie pasowały mi do książki dla dzieci. No i oczywiście to jest po prostu odwołanie do idiomatycznego takiego wyrażenia, które funkcjonuje w języku angielskim. Keep your nose clean. <laughs> Trzeba mieć czysty nos, trzymać czysty nos, czyli nie pakować się w kłopoty. A u Rowling jest mnóstwo takich zabiegów, na które właśnie Anglicy mają bardzo dobre określenie, foreshadowing, takich zapowiedzi. Nie ma odpowiednika tego terminu w języku polskim. I to jest taki foreshadowing właśnie. Wiadomo, że Ron, kiedy tylko przyjedzie do szkoły, zaraz wpakuje się w jakieś kłopoty i będzie się w nie pakował przez 7 lat, jak tylko ta akcja się będzie rozwijać. I takich drobiazgów są tysiące. Jest taka genialna książka właśnie zatytułowana Repotting Harry Potter i tam autor właśnie próbuje te gry słowne jakoś zebrać i te rozmaite takie aluzje językowe przedstawić w miarę systematycznie, ale oczywiście nie wyczerpuje tematu.
Pani profesor, jak zaczęła Pani tworzyć tę książkę, to czy miała Pani na myśli jakiegoś konkretnego odbiorcę, który powinien się z nią zetknąć? Czy to powinni być miłośnicy Harry'ego Pottera? Czy to może być książka pomocnicza, na przykład dla nauczycieli, którzy mają odwagę wprowadzić którykolwiek z tomów Harry'ego Pottera na zajęcia? Czy to też...
Właśnie tutaj no tu jest problem, bo prawdziwi fani znają tę książkę na tyle dobrze, że trzeba ich traktować poważnie i naprawdę narzucić dość, dość wysoki poziom dyskursu.
Mhm.
Ja teraz byłam taką wizytą na koloniach harrypotterowych, jeśli można tak powiedzieć.
Tam były dość małe dzieci. Wydawałoby się, że to, co ja mam im do powiedzenia, jest za trudne. Tam były dzieci takie, powiedzmy, od 9 do 14 lat, ale one znały tę książkę na wyrywki i miały ją jakoś tak przemyślaną też bardzo dobrze. Także one zadawały bardzo dojrzałe pytania dotyczące postaw bohaterów, jakichś konkretnych wydarzeń. Więc to jest książka dla fanów i również książka dla nauczycieli angielskiego. Natomiast mam świadomość, że to nie jest książka tak popularna, nie jest to książka do końca popularna. Raczej jest adresowana do osób, które Harry'ego Pottera lubią, a przede wszystkim wierzą, że te rzeczy, o których ja piszę, naprawdę w Harrym Potterze się znajdują, bo to jest najczęściej zadawane pytanie na wszelkich spotkaniach, konferencjach, czy to tam naprawdę jest. Naprawdę jest i nie tylko ja to zauważyłam.
Rozumiem. Pani profesor, zapowiada Pani kolejne części, które będą poświęcone Harry'emu Potterowi.
Ja teraz poprawiam drugą część. To będzie książka, w której omawiam trzy pozostałe domy, bo w pierwszej części napisałam o Hogwarcie, o symbolice zamku, o tym, jak ta szkoła jest zorganizowana, i o domu Gryffindor. Ponieważ nie chciałam też produkować jakichś takich ogromnych tomów, które by czytelników przestraszyły i odstręczyły, więc postanowiłam tę moją pracę sobie podzielić na takie mniejsze części. I teraz przygotowałam analizę, komentarz do trzech pozostałych domów i również do takiej, i również staram się odpowiedzieć na pytanie, jak się do tego Hogwartu i do tej magicznej rzeczywistości można dostać, bo wbrew pozorom jest w tym sposobie komunikowania się Mugoli z czarodziejami bardzo dużo odniesień natury takiej no, i literackiej, i mitycznej. Przede wszystkim tutaj te relacje między światem Mugoli i czarodziejów kojarzą mi się z wierzeniami, z kulturą Celtów, którzy byli pewni, że ten świat, ten inny taki świat, ten tajemniczy świat istnieje obok nich i jakby w środku zwyczajnego świata. Tylko trzeba spełnić pewne konkretne wymagania, żeby go dostrzec albo ewentualnie, żeby się do niego dostać. Także to będzie drugi tom i trzeci. Nie mogę się już doczekać, kiedy zacznę pracę nad trzecim, bo Bo to będzie o magicznych przedmiotach. Znaczy ja mam, <laughs> ja to mam napisane, tylko to jest wszystko jeszcze w wersji brulionowej. Te wszystkie części są napisane, ale to będzie brulion, więc na pewno magiczne przedmioty, a później magiczne istoty się pojawią.
Fantastyczne. Pani profesor, my się chyba i słuchacze Radia Motyw nie będziemy mogli doczekać, żeby pani przyjęła zaproszenie na taką naszą dłuższą rozmowę, dłuższą audycję, w której wspólnie razem z panią uda nam się poodkrywać właśnie magię Harry'ego Pottera i będziemy o to zabiegać w najbliższym czasie. Mamy nadzieję, że pani przyjmie zaproszenie.
No będzie mi bardzo miło.
Proszę Państwa, moim Państwa gościem była pani profesor Agnieszka Kobrzycka, autorka publikacji Odkrywanie tajemnic Harry'ego Pottera, która, jak Państwo słyszycie, może mówić pięknie i bez końca o tej publikacji. Pani profesor, bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję.
Mamy nadzieję, że książka Odkrywanie tajemnic Harry'ego Pottera autorstwa Agnieszki Kobrzyckiej na tyle Państwa zainteresowała, że sami Państwo sięgniecie po tę publikację i że ta publikacja umożliwi Państwu odkrywanie tajemnic tekstu. Szanowni Państwo, my słyszymy się już w poniedziałek po godzinie 19 i po godzinie 19 w poniedziałek będziemy mieć dla Państwa kolejną propozycję wydawniczą. Życzę miłego weekendu. Do usłyszenia już w poniedziałek wieczorem. Pozdrawiam serdecznie.